Niektóre główne źródła channelingu. Część czwarta i ostatnia. Ciekawe połączenie. Na sesji 23 października 1995 roku Kasjopeanie ujawniają, że są nie tylko prekursorami kolektywu RA, ale również twierdzą, że są RA. Na pytanie, skąd pochodzi materiał RA, odpowiadają krótkim to my. To dla mnie bardzo interesujące stwierdzenie. Jeśli to prawda, to w rzeczywistości jest to rozszerzacz umysłu i może wiele wyjaśnić. W dalszej części tego artykułu ujawnię koncepcje i terminy zawarte w materiale Elohim, jak również w materiale RA i eksperymencie Cassiopeia, które skłaniają się ku połączeniu z Syrianami. Powyższe stwierdzenie Cassius jest jednak bardzo mocne, potwierdzając moją hipotezę. Dlatego też podzieliłem źródła channelingowe na różne kategorie. Ta praca jest dedykowana wyłącznie tym, którzy promują zbiór żniwa i mówią o jeźdźcach na fali. Uważam, że mogę udowodnić bez żadnych wątpliwości, że te źródła są połączone z Syrianami, miłość i światło lub brak światła i miłości. Ponadto, jak słuchacz już wie, spędziłem sporo czasu analizując wykłady Plejadan i przeczytałem wszystkie książki Barbary Marciniak, a Plejadanie nie mają problemu z przyznaniem się, że są związani z Sojuszem Syriusza, chociaż są podobno grupą rebeliantów i wierzę im. Chodzi o to, że znam Plejadan całkiem dobrze, a informacje, które nam przekazują, są bardzo zgodne z kanałami żniw, które badam w tym artykule, z wyjątkiem tego, że Plejadanie są otwarcie przeciwni koncepcji służba sobie i służba innym oraz Federacji Galaktycznych. W zasadzie to oni zainspirowali mnie do zagłębienia się w te rzeczy i do tej pory uważam, że są na miejscu. Jednakże, będąc w swej istocie Syrianami, Plejadianami, wciąż mają syryjski sposób wyrażania siebie. Orions, przejściowi pasażerowie.
Terminy STO i STS, służenie innym i służenie sobie są niezwykle ważne dla źródeł, które omówiliśmy do tej pory, ponieważ są to terminy, które musimy zrozumieć i zgodnie z nimi żyć, jeśli chcemy wznieść się i być częścią żniwa. Ponadto, kiedy mówimy o różnych rasach gwiezdnych, te channelingowe źródła często mówią o nich w terminach STO i STS. Tak więc, kiedy wspominają o Orionach, mówią, że istnieją dwa rodzaje Orionów, STO i STS. STS to grupa, która przybyła na Ziemię i zaczęła manipulować ludzkim DNA. Sojusz Syriusza, kierowany przez Enki, podczas gdy Orion STO należą do Imperium, które uznają boginię Matkę za stwórcę. STO Orionowie są także, jak mówią Kasjopeanie, przejściowymi pasażerami. Oznacza to, że są zunifikowanym sposobem myślenia, myślokształtem. Orionowie potrafili jednak tworzyć materię w zunifikowanej formie myślowej, tak wyjaśniają to Kasjopanie i to każe mi myśleć o tym, jak bogini stworzyła galaktyki, mgła, gwiazdy i planety itp. Ale interesujące jest to, że mówią, że stworzyli ich ci z Oriona, Kasjopeanie. Więc jeśli Kasjopeanie są nami w przyszłości, czy mówią, że my, ludzie, zostaliśmy kiedyś stworzeni przez życzliwe istoty z Oriona, czyli boginię Matkę i jej pomocników? W rzeczywistości tak mówią, z tego wynika. Mówią, że nasz dom, dom ludzkości, znajduje się w Orionie. Laura i jej grupa protestują, ponieważ dowiedzieli się od Lysi Royal oraz od Keith Priest i jego kanału Zeta Reticuli, że ta kolebka ludzkości znajduje się w Lirze. Cassio twierdzą jednak, że tak nie jest i że pewnego dnia zobaczymy prawdę. Uwaga! Kiedy źródło channelingowe mówi, że jest nami w przyszłości, nie musi to koniecznie oznaczać, że w przyszłości są istotami ludzkimi. Dobrym przykładem są Plejadanie, którzy dość dobrze wyjaśniają to zjawisko. Mówią również, że są nami w przyszłości, a jednak są Plejadianami, Syrianami. Jak to możliwe? Cóż, znowu ma to związek z manipulacją genetyczną. Ponieważ my, ludzie, mamy w sobie wiele syryjskich, plejadańskich genów. Mówią, że są nami w przeszłości i w przyszłości, nawet jeśli jest to prawda, to wychodzi, że my i oni jesteśmy tym samym.
Jestem prawie pewien, że to samo dotyczy trzech źródeł channelingowych, które do tej pory badałem. W tej części Twojego wszechświata trzeciej i czwartej gęstości, a konkretnie Twojej galaktyki, jest to region znany jako Orion, który jest jedynym rdzennym domem istot ludzkich. Zastanów się nad tym. To, czego najbardziej potrzebujesz, to dokładny profil danych obcych. Myślałem, że ludzie pochodzą z Lajerii, a potem wybuchła tam wojna i wylądowali w Orionie. Lajre nie jest zamieszkana. We wszystkich miejscach były domy, ale niektóre są przejściowe. Zwróć uwagę na Oriona. To jest twój rodowy dom i ostateczne miejsce przeznaczenia. Oto absolutnie dokładny profil Oriona do naśladowania. Jest to najbardziej zaludniony region Twojej galaktyki Drogi Mlecznej. Jest to region, który rozciąga się w przestrzeni trzeciej i czwartej gęstości na odległość tak ogromną, jak odległość między Twoim lokalizatorem a nim. W tym regionie jest 3444 zamieszkałych światów. Niektóre z nich to planety, jakie znasz. Niektóre to sztucznie skonstruowane planetoidy. Niektóre z nich to pływające barki kosmiczne. A niektóre to satelity. Istnieją domy podstawowe, stacje podróżne i laboratoria inkubacyjne, wszystkie w drugiej, trzeciej i czwartej gęstości. W piątym i szóstym zagęszczeniu są strefy naszych nadzorców. Nazwa Orion jest rzeczywistą nazwą rodzimą i została sprowadzona na Ziemię. Bezpośrednio w pytanie. Czy Orion STS to niesławni rudowłosi nordyccy obcy? Odpowiedź. Tak i wszystkie inne kombinacje humanoidalne. Pytanie. Jeśli zaczęło się od typów nordyckich i stąd pochodzą inne kombinacje humanoidalne, jakie kombinacje genetyczne zostały użyte dla istot ludzkich? Na przykład czarni, skoro tak bardzo różnią się od Nordyków. Odpowiedź. Geny nordyckie zostały zmieszane z pulą genów już dostępną na Ziemi, znaną jako Neandertalczyk. Powyższe informacje pokrywają się z moimi własnymi badaniami.
Nie wiem, co mają na myśli, gdy mówią, że Lyra nie jest zamieszkana. Wiem, że przynajmniej Vega jest zamieszkana, a weganie są do pewnego stopnia pomocnikami bogini matki, choć niektórzy z nich upadli przez manipulującą mowę Lucyfera i zbuntowali się przeciwko bogini wraz z innymi, o których mowa wcześniej. Nordycy, jak powiedziałem wcześniej, są STS Orionami, to JST grupą Enki, która wykorzystała Neandertalczyków, a później Cro-Magnon do stworzenia ludzkiej rasy niewolników. Giganci starożytności. Wielu historyków alternatywnych mówi o dawnej cywilizacji, która zamieszkiwała to, co teraz nazywamy Antarktydą. Teraz jest pokryta warstwami lodu i śniegu. Ale w tamtych czasach była to bardzo zamożna kraina, tętniąca życiem. Kasjopeanie twierdzą, że ta kraina nazywała się Gor i że była zamieszkana przez gatunek humanoidalny o wysokości 18 stóp. Jedna stopa to 30,5 centymetra. Kiedy po raz pierwszy przeczytałem o tym w ich zapisie, pomyślałem, że mówią o Namlu, rasa ludzka, która była tutaj, kiedy przybyli Enki i Syrianie, ale Cassius mówią, że ta rasa była płciowa, samce i samice, i nie byli zainteresowani podróżami kosmicznymi. Wzrost może odpowiadać, ale Namlu były androgeniczne. Jeśli chodzi o podróże kosmiczne, to, co mówią Cassius, jest częściowo poprawne, jeśli odniesiemy się do NRU. Prawdopodobnie nie byli też szczególnie zainteresowani podróżami w kosmosie, będąc strażnikami żywej biblioteki, ale byli wielowymiarowi i mogli podróżować po wszechświecie, dzieląc swój ogień w duszę. Dlatego nie sądzę, aby Kasjopeanie odnosili się do Namlu, ale do starszej rasy. Najwyraźniej ta starożytna rasa olbrzymów nie tylko zamieszkiwała Antarktydę, jak się później dowiadujemy, ale można ją było znaleźć również w Ameryce Południowej, w Amazonii. Krążą legendy o amazońskich wojownikach, a w tym przypadku odnoszą się do Orionów. Jednak jakoś to mieszają, ponieważ amazońscy wojownicy byli kobietami. Mówią, że rządy wiedzą o tej rasie i znalazły szczątki, które trzymają gdzieś w magazynach i nie mają zamiaru informować opinii publicznej. Aczkolwiek widzieliśmy w internecie zdjęcia niezwykle wysokich szkieletów, które wykopali archeolodzy.
Niektóre z nich mogą równie dobrze być mistyfikacją, ale według Plejadan wiele jest prawdziwych. Obalanie wszystkiego, co ma związek z prawdą, to zwykła rutynowa praca agencji wywiadowczych. Kilka końcowych stwierdzeń Cassiopean. Jak słuchacz mógł zauważyć, poruszam wiele tematów przedstawionych w różnych źródłach, a niektóre z nich mogą nawet nie być tak istotne dla tego, co ma nadejść. Postanowiłem jednak o tym powiedzieć, bo porównanie różnych źródeł channelingowych jest bardzo rzadkie, o ile w ogóle istnieje, więc pomyślałem, że warto coś takiego przedstawić tutaj. Chciałbym zakończyć kilkoma ostatnimi wypowiedziami Cassiopean. Zacznijmy jednak ostatnią część tego artykułu od pewnych istotnych informacji. W transkrypcie Laura zapytała źródło, dlaczego najeźdźcy nie zaatakowali już pełną parą, skoro byli obecni na planecie od setek tysięcy lat. Udzielono odpowiedzi, że nie chcą nami rządzić w 3D, ponieważ są istotami 4D. I chcą nami rządzić w 4D, kiedy już wzniesiemy się do tej gęstości. Cóż, nie brzmi to zachęcająco. Oczywiście to już dokładnie odpowiada temu, co omówiłem w moich artykułach, chociaż nie używam terminów takich jak trzecią i czwartą gęstość, jeśli chodzi o ewolucję. To, co słyszę, to to, że Sojusz Syriański chce, abyśmy ewoluowali, aby mogli nas przejąć, gdy nasza biologia będzie bardziej zgodna z ich częstotliwością 4D. Jeśli rozszerzymy to, a Kasjopeanie wydali oświadczenie prawie 20 lat temu, czas na inwazję byłby mniej więcej teraz, ponieważ odpowiednia liczba ludzi rozszerzyła swoją świadomość wystarczająco, przynajmniej w kategoriach biologicznych, że energii Syryjczyków łatwiej jest przejąć kontrolę po dokonaniu pewnych zmian. Oznacza to, że ci, którzy wierzą, że obcy są naszymi zbawcami lub pomocnikami, nie ma to znaczenia, zostaną wykorzystani, ponieważ są łatwym celem. Władcy Syrian zwykle nie mają pożytku z ludzkich dusz, jeśli chodzi o proces wznoszenia żniw, poza jedzeniem, ale mają pożytek z boskiego szablonu ludzkiego ciała, który zwykle jest bardziej rozwinięty niż zwykłego człowieka. Dlatego tak niezwykle ważne jest, abyśmy przestali zgadzać się z nastawieniem Syriusza i zaczęli przyglądać się ich oszustwom i manipulacji, gdyż w przeciwnym razie będziemy ich jedzeniem.
Kasjopeanie mówią nam, że kiedy przechodzimy z trzeciej do czwartej gęstości, syryjscy władcy czekają na nas lub na tych, którzy podążają ścieżką tych metafizycznych źródeł, aby mogli przejąć wyewoluowane ciała tych ludzi i wchłonąć duszę w ogień, aby mogli użyć do własnych celów. Jednak czuję się bardzo nieswojo, słysząc, że kiedy wyewoluujemy na tyle, by Syrianie stwierdzili, że jesteśmy dojrzali i mogą nas zbierać. Słowo żniwa nie ma w sobie zbyt pozytywnego znaczenia, po co używać tego terminu, jeśli nie jest on dokładnie tym, czym jest. Jest to zbieranie dusz do bardzo mrocznych celów. Chcę, żebyście mocno, długo i głęboko się nad tym zastanowili, zanim zdecydujecie się na coś takiego. Ale możesz powiedzieć, że jeśli po prostu jestem osobą, która ma wielkie serce i uwielbia pomagać innym, czy też wpadnę automatycznie w tę pułapkę. W końcu mówią, że jeśli masz 51% lub więcej i jesteś STO, zostaniesz zebrany. Nie, niekoniecznie, ponieważ mówią również, że nie zostaniesz zebrany, dopóki żyjesz w swoim obecnym ciele fizycznym. Gdy umrzesz i przejdziesz do obszaru między życiami, zostaniesz zebrany, jeśli pasujesz do kategorii i umieszczony w ciele 4-4D, ale możesz też odmówić. Wypowiadając to stanowczo, że nie zgadzasz się z tym i całą agendą Syrian. Mogą ci powiedzieć, że jeśli tak, zostaniesz wysłany na ich wybraną planetę, która ma wibrację 3D, i będziesz musiał tam przeżyć kolejne 75 tysięcy lat w ciągłej niewoli. Nigdy nie zgadzaj się na to. Jeśli odmówisz ich manipulacji, nie mogą nic zrobić. Muszą uszanować twoją wolną wolę, jeśli to, czego chcesz, jest odpowiednio stanowczo wyrażone, jak również to, czego nie chcesz. Możesz iść, gdzie uważasz i po prostu odwrócić się plecami do wszystkiego. To właśnie zamierzam zrobić. Moim zdaniem ci, którzy są w prawdziwym niebezpieczeństwie, to ci, którzy kupują całą tę miłość i światło, źródło również sobie zaprzecza, mówiąc, że pomiędzy życiami zostaniemy umieszczeni w ciałach 4D. Jeśli proces żniwa jest naturalny, dlaczego muszą dostarczać nam ciała? To jest fragment transkrypcji, więc możesz to wyczuć, to nie jest jasne.
Dla mnie to wcale nie jest dobre. Pytanie. Musimy być głównie STO jako planeta, aby przenieść się do czwartej gęstości, prawda? Odpowiedź. Jako planeta, tak. Ale nie sądzę, że to się stanie. Myślę, że tylko nieliczni się przeniosą do czwartej gęstości albo już istniejącej Ziemi czwartej gęstości, albo odegrają kluczową rolę w tworzeniu czwartej gęstości Ziemi, a reszta rozpocznie cykl od nowa w trzeciej gęstości na prymitywnej Ziemi. Klucz tkwi w tym, jak wielu ludzi można przebudzić do zrównoważonej, pozytywno-negatywnej natury kosmicznej rzeczywistości. Czy to może być powód, dla którego siły STS, służba sobie, chcą nas przejąć przed i zaraz po tym, jak dotrzemy do nowego miejsca w czwartej gęstości, aby mogli przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść? Odpowiedź. W pewnym sensie to prawie wszystko. Ale jest bardziej podstępny powód. Bardzo ciężko pracują, aby zapobiec stopniowemu wznoszeniu do czwartej gęstości. Chcą zatrzymać całą Ziemię jako swoje składowisko w trzeciej gęstości i całą stołówkę z eterycznym i fizycznym jedzeniem. Ale jeśli jest ruch w kierunku 4D, chcą się nim bardzo zajmować. Możesz zobaczyć podobieństwa z moją koncepcją podziału światów i ich wniebowstąpienia do czwartej gęstości. Czytanie powyższego cytatu daje mi jednak dobrą okazję do wyjaśnienia różnicy. Moja koncepcja to królestwo maszyn 3D kontra powrót do natury 4D. W końcu stopniowo, na przestrzeni pokoleń, rzeczywistość się rozdzieli. Zmiana nastąpi bardzo szybko, a ci, którzy przejdą do 4D, trafią do nowego pudełka z ograniczeniami. Kiedy już jesteśmy multi-D, możemy swobodnie podróżować po wszechświecie, jak nam się podoba, i odwiedzać różne wymiary i gęstości. Prawie żadne źródła channelingowe nie poruszają tych ważnych tematów. W każdym razie prawdą jest, że Syrianie w pewnych kategoriach chcą całkowicie uniemożliwić nam przebudzenie się w pełnym tego słowa znaczeniu, przesyłając nam w niebo wstąpionych mistrzów, którzy w każdym razie są Syrianami w przebraniu.
Prawdą jest również, że chcą nas utrzymać jako niewolników w tej rzeczywistości 3D, ale kontrolują też 4D zgodnie z logiką Cassiopean. Według Cassiopean, dzisiejsi Syrianie kontrolują nasze cykle fal mózgowych za pomocą HAARP z siedzibą na Alasce, więc pozostaniemy pod ich władaniem w 3D lub 4D. To jest dla mnie niesamowite, ponieważ bez ogródek mówią nam, że Syrianie kontrolują zarówno 3D, jak i 4D za pomocą swoich maszyn częstotliwości. Więc moje pytanie brzmi, w jaki sposób źródła channelingowe mogą przyjąć żniwa, czy to pozytywne, czy negatywne, kiedy mówią głośno i wyraźnie, że Syrianie czekają po drugiej stronie? Jeśli Syrianie chcą nas przejąć w 4D, jak możemy temu zapobiec? Czy zgodzimy się na zbiory? Tego nam nie mówią. Podsumowując, drogi słuchaczu, wszystkie te źródła, których z uwagą słuchamy, realizują cały czas swój własny program. Nie robią niczego, żeby być dla nas uprzejmym. Kropka. Musimy się tego nauczyć i zabezpieczyć, albo wykopiemy własne groby. Każdy ma prawo robić to, co chce. W sesji powyżej wspominają również o wewnętrznej walce między siłami międzywymiarowymi. Mówią, że to jest trwałe i dzieje się w pobliżu Ziemi, a niektóre działania nawet w naszej własnej atmosferze. Mówią nam, że anormalne zmiany pogody, do których jesteśmy przyzwyczajani, w większości przedzierają się z innych wymiarów i przeciekają i pojawiają się jako tornada, huragany i powodzie. Te informacje również zgadzają się z tym, co niezależnie otrzymałem wcześniej od jednego z moich anonimowych źródeł. Ponadto Jowisz jest już planetą w czwartej gęstości, co w tym przypadku wskazuje, że byłby idealną placówką dla Syryjczyków i innych o podobnej częstotliwości. Mówią nam ponadto, że planety czwartej gęstości ukazują się istotom z trzeciej gęstości jako planety gazowe. Oznacza to w tym przypadku, że wszystkie gigantyczne planety zewnętrzne w naszym Układzie Słonecznym, Jowisz, Saturn, Uran i Neptun, są 4D.
To źródło wspomina również o 3 dodatkowych planetach poza orbitą Plutona, więc zamiast 9 planet, jeśli uwzględnimy Plutona, mamy 12, czyli liczbę, na której opiera się ten wszechświat, a nie 7, jak Kasjopeanie i kilku innych ras chce, abyśmy uważali. Liczba 7 jest zdecydowanie boską liczbą, ale ten wszechświat nie jest na niej oparty, przynajmniej nie z ludzkiej perspektywy. Dodatkowe planety i ich odległości od Słońca, skład chemiczny i średnica są rzekomo następujące. N-1 równa się Montonanas, 570 miliardów mil od Słońca, materia stała, średnica 7000 mil. N-2 równa się Suwurutarkar, 830 miliardów mil od Słońca, 18 tysięcy mil średnicy, wodór, amoniak. N-3 równa się Bikalamanar, trylion 600 miliardów mil od Słońca, średnica 46 tysięcy mil, wodór, amoniak. Odległość Plutona od Słońca wynosi około 3 miliardy 666 milionów mil, a jego średnica wynosi 1864 mile, a Ziemia jest oddalona o 93 miliony mil i ma średnicę 7900 mil. Tak więc następna planeta poza orbitą Plutona składa się z materii stałej i jest tylko trochę mniejsza od Ziemi. Zauważyłem, że chociaż Kasjopeanie pod pewnymi względami podpisują się pod ideą kobiecego wszechświata, mówią, że wszystkie płcie i wszelkie dwoistości znikają w siódmej gęstości, więc z ich perspektywy wszechświat jest nadal nijaki. Oni, podobnie jak wiele innych metafizycznych źródeł, zapominają, że Słońce i każda gwiazda, w tym gromady słońc tworzące centrum galaktyki, wszystkie siedem gęstości w naturze, według Kassiosów są siłami twórczymi na bardzo wysokim poziomie. A siły twórcze na tym poziomie są z natury kobiece, a nie nijakie. Boska kobiecość jest ostateczną siłą napędową i twórczą w tym wszechświecie i innych. Mówią również, że grawitacja jest wszystkim, co jest światło też jest grawitacją, a na najwyższym poziomie Bóg jest również grawitacją. I z tym na razie opuścimy Kasjopean. Część druga skupi się na innych źródłach channelingowych, które niekoniecznie koncentrują się na żniwach i superfalach jako części programu. Autor Wesperne. Chwila refleksji.
Po odsłuchaniu tego wykładu autor starał się uzmysłowić słuchaczom, że nie wygląda to tak pięknie, jak opowiadają co poniektórzy o wspaniałościach czwartego i piątego wymiaru gestości, jakby umknęło to im z pola widzenia, że właśnie tam od zawsze zamieszkują nasi kontrolerzy twórcy obecnej rzeczywistości na Ziemi. Sytuacja nie wygląda pocieszająco, ale też nie jest beznadziejna. Każdy sam wyciągnie wnioski, gdzie powinien się udać, aby uwolnić się od gadów. Matrix obejmuje Ziemię i astral wokół niej, czyli całe życie pozagrobowe. Jedynym racjonalnym wyjściem jest wydostać się poza siatkę tej więziennej matrixowej rzeczywistości. O sposobie wydostania się mówią Hatorowie w przesłaniu pod tytułem Przekraczanie przestrzeni i czasu, planetarne przesłanie Hatorów, część pierwsza i druga. Po wydostaniu się wielki wszechświat i wieloświaty stoją przed nami otworem. Życzę powodzenia w wielkim wszechświecie. Dziękuję za wysłuchanie.